Trzy osoby poszkodowane, kierujący samochodem Skoda i pasażerka, dziecko, które podróżowało wraz z małym samochodem Seat. No, w wyniku śliskiej nawierzchni, no, można to mówić, niestosowaniu prędkości do warunków atmosferycznych na drodze. W działaniach bierze udział cztery zastępy Straży Pożarnej, dwa z jednostki ratowniczo-gaśniczej, grupa operacyjna, jednostka z Bobowej i Stróżnej. W tej chwili sytuacja już, już jest opanowana. No, warunki na drogach są bardzo, jest bardzo ślisko, w związku z tym nawet tutaj przestroga, żeby jednak troszeczkę nogę z gazu, ponieważ na termometrze wskazuje nam termometr trzy stopnie, a niestety przy gruncie mamy lodowisko, w związku z tym te warunki są bardzo, bardzo ciężkie do podróżowania.
Czy wszystkie trzy osoby zostały zabrane do szpitala?
Tak, na miejscu dwa zespoły ratownictwa medycznego, trzy osoby zostały zabrane do gorlickiego szpitala. No, dwie w celu przebadania, no tutaj stan kierowcy troszeczkę, troszeczkę bardziej poważniejszy, ale myślę, że powinien z tego wypadku wyjść.
O której mogło dojść do tego zdarzenia?
Po godzinie siódmej, gdzieś około godziny siódmej, siódmej trzydzieści, z tego co, co otrzymałem informację.